Jeżeli Piotrek nie policzył się w liczeniu, to dzisiaj mija dokładnie sześćdziesiąty dziewiąty dzień, odkąd czeka, aż zbuduje najlepszy skład z M L S-u. No i jak się pewnie domyślacie, dzisiaj jest ten dzień, kiedy go zbudujemy. Jeżeli materiał Wam się spodobał, to zachęcam do stawienia łapki w górę, a także suba, bo niewiele brakuje do piętnastu tysięcy. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, to zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, na której kupicie coinsy do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy. Możecie płacić przelewem, blikiem, a także PaySafeCardem. Na stronie można też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym OSKAR otrzymasz pięć procent taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. No dobra, a więc przejdźmy i zbudujmy skład M L S-u. I na razie podstawa tego składu wygląda w ten oto sposób. Mamy Bale'a, koniec epoki, a także Chielliniego T O T S Moments. Także to jest nasza podstawa składu. Jeszcze zanim zaczniemy w stu procentach budowę tego składu, otwórzmy sobie kilka paczek, które mam. Najpierw mamy paczkę za codzienne logowanie i mamy nawet ekrany. Ok, Anglia, P O, o kurde, może Kyle Walker chyba, co? Trippier, okej, też okej. No i też w S B C była paczka ośmiu piłkarzy z Ligi Francuskiej, także zobaczmy, może jakiś... no nie, jednak nic nie ma. Dobra, ale jeszcze oprócz tego mamy zadania i mamy postęp w sezonach. I mamy tutaj mega paczkę niewymienną, także ją sobie otwórzmy. A i skoro jesteśmy już przy tym postępie w sezonach, no to za trzydziesty level jest pik, albo paczka, albo Rooney, ale raczej Rooneya nie biorę pod uwagę, bo go po prostu nie chcę. No i ogólnie miałem brać tego pika, ale powiem wam, że widziałem kilka tych pików na Twitterze i one nie oddają tak jak ten pik za dwudziesty poziom, także no chyba się zdecyduję na tą paczkę, bo widziałem, że z niej z kolei teraz fajnie leci. Ale jeżeli ktoś z was otwierał tego pika lub paczkę za trzydziesty poziom, no to dawajcie znać w komentarzu, kogo trafiliście. No to otwórzmy sobie tą mega paczkę za postęp w sezonach. Liczę na kartę osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery i tyle, ale dostajemy walkout, także też fajnie. Niemiec, S P, Toni Kroos, no i pięknie. A w środku jeszcze coś? Nie, nie ma jakiejś karty osiemdziesiąt trzy, ale jest cień, ok. Ten cień w ogóle teraz kosztuje około trzech tysięcy, także naprawdę spoko. No i w związku z tym, że robimy skład z M L S-u, no to zróbmy również rozbudowę Totsa M L S. No i jest to nic innego jak po prostu paczka z gwarantowanym Totsem z tej ligi. No i tak wygląda skład, który przepalamy, no i zgłaszamy i lecimy do sklepu. No dobra, zobaczmy. Liczymy oczywiście na Mukhtara albo Wele, no bo by to zmniejszyło ilość końców, jaką muszę wydać na skład. Zobaczmy w takim razie, co tutaj wpadnie. I uwaga, jest to Argentyna, jest to ale Alma, nie no, no o kurde, a wiecie co jest problem, bo to jest duplikat, to jest duplikat niestety. Ale jeszcze zanim przepalimy tego gościa, no to musimy zrobić dwie inne karty. Musimy zrobić Alexa Roldana, bo jak patrzyłem, to nie ma żadnego innego dobrego prawego obrońcy z M L S-u, oprócz chyba Limy, jeżeli dobrze pamiętam, no ale to był gościu w S B C, którego nie zrobiłem kiedyś. No dobra, to tak wygląda składzik na tego gościa, no i zgłaszamy. No i mamy kartę o ocenie osiemdziesiąt dziewięć, spoko, mam nadzieję, że będzie w miarę okej grał. Natomiast to jeszcze nie koniec robienia tych zawodników, ponieważ tutaj jeszcze potrzebujemy Diego Chary, ponieważ jak też patrzyłem na Futbinie, jest to jeden z lepszych środkowych pomocników w M L S-ie.
Także nie, także nie ma co zwlekać, zróbmy go. No i mamy kolejnego zawodnika do pierwszego składu. A więc dwa nowe nabytki wrzucone do zespołu, uzupełnijmy ten skład. A więc naszym bramkarzem będzie T O T S Blake'a i mógłbym tutaj dać Camposa, no ale nie oszukujmy się, chciałbym jakiś mecz tym składem wygrać, a Campos jest dosyć niski jak na bramkarza. No i kolejnym zawodnikiem będzie tym razem karta Hero i będzie to Rafa Marquez w wersji FUT Fantasy. Trochę za niego zapłaciłem, bo aż trzysta dwadzieścia tysięcy. No i na lewej obronie będzie T O T S Wagnera. No jest to chyba taki typowy lewy obrońca. Kolejnym, be-, kolejnym zawodnikiem będzie były zawodnik F C Barcelony Riqui Puig. Kupiony za dwadzieścia cztery i pół tysiąca, już kiedyś nim grałem i był całkiem spoko, ale wiadomo też bez, bez rewelacji. Natomiast na lewej stronie boiska będzie T O T S Carlosa Veli. No i wobec tej karty mam naprawdę duże oczekiwania, bo na papierze wygląda ona niesamowicie. Jednak pod ten skład, który chcę zrobić, potrzebowałem innej formacji, no i na S P O zagra, zagra T O T S Almady. Też wygląda fajnie ta karta, z tego co kojarzę ma pięć na cztery, także no oby <laughs> dobrze się nim grało. No i na samej górze będzie T O T S Mukhtara, zdecydowanie najdroższy T O T S w tym składzie. Oczywiście najdroższą kartą jest tutaj Rafa Marquez, za którego zapłaciłem trzysta dwadzieścia tysięcy. Natomiast Mukhtar jest na drugim miejscu, bo kosztował mnie dwieście osiemnaście tysięcy. Natomiast jeżeli chodzi o ławkę, no to dałem dwóch zawodników, którzy kiedyś grali w M L S-ie, czyli był to oczywiście Pirlo, który grał w drużynie New York City F C, jak widzicie sześćdziesiąt dwa mecze zagrał, także możemy go dać tutaj do zespołu, bo Piotrek kiedyś pisał, że to nie muszą być tylko aktywni gracze, mogą być też gracze, którzy grali kiedyś w M L S-ie. Jeżeli Piotrek to oglądasz, to koniecznie potwierdź to w komentarzu. No i drugim zawodnikiem jest oczywiście Pele, który, który grał w New York Cosmos przez dwa lata, notując w tym czasie pięćdziesiąt sześć meczy i trzydzieści jeden goli. No dobra, a my zacznijmy sobie grać w FUT Champions. Będzie to nasz pierwszy meczyk, także dobrze by było, żeby ten skład z M L S-u podołał i dał nam dobry start. Dobra, wiecie co? Jednak troszeczkę mi było głupio z tą ławką, dlatego ją zmodyfikowałem. Dałem Cahilla, dałem Donovana, no i dałem legendę Ultimate Team, czyli Christiana Benteke. Także tak wygląda ten zespół, zacznijmy grać pierwszy meczyk FUT Champions. No dobra, to zobaczmy, gramy z teamem Polska, a skład rywala Maundanda, okej, okej, okej. No jest to ciekawy składzik, bo ma ciekawego bramkarza. No ale dobra, mam nadzieję, że jednak składzik z M L S-u, który jest złożony z naprawdę dobrych kart, no da radę po prostu, da radę. O, Almada się fajnie rusza, już widzę. Tutaj mamy naszego showdowna, Gareth Bale w wersji, kurde, End of an Era, no to jest legenda Realu, więc no ja go przepalić raczej nie przepalę w tym roku, bo to jest w końcu jego ostatnia karta w Fifie, kurczę pieczone. Dobra i zobaczmy, Giorgio Chiellini, czy on coś tutaj zrobi ciekawego? No pewnie, kurde, na razie bardzo dobry ten Giorgio Chiellini, już miał dwie akcje do obrony i dwa razy nie zawiódł. Może dopiero jak strzelę gola, to niech sobie wychodzi. I fatalna wrzutka, ale Carlos Vela wykorzystał błąd rywala i jakiś tam wylew i mamy gola.
Ale warto dać odnotować mu plusik, bo kartą wydaje się być po prostu dobrą. Mukhtar, faul karny, ojejku, to był naprawdę szczerze żałosny ruch rywala. Zobaczmy, Gareth Bale pięknie kończy to dwa do zera. Bardzo pewny karny w wykonaniu Walijczyka. Widać, że brał lekcję u Cristiano Ronaldo. Oj, Giorgio Chiellini, pierwszy błąd, ale czy to będzie kosztowny błąd? Jest szansa, leci Al Owajaran i uwaga, ładnie Rafa Marquez zrobiony, ale jednak nie dał się za drugim razem. I to był chyba spalony, a jednak nie, jednak Eusebio ciśnie sam na sam i na zielonym strzela gościu, czyli jednak coś tam gościu potrafi. Szczerze, na razie Mukhtar to jest najsłabsze ogniwo w ataku. Almada spoko, Vela spoko, Bale spoko, a Mukhtar jeszcze nie pokazał nic ciekawego od siebie. I do Mukhtara, dobrze biegnie Mukhtar. Dobra, ładnie, tutaj czekamy, czekamy na akcję. Almada wrócił, dobrze. Czara do Veli, Vela tutaj do Mukhtara. Mukhtar! Nie ma gola niestety. Riqui Puig do Almady. Almada pięknie. Chyba karny, chyba karny. Pani sędzio, co się tutaj stało? Przecież to nie była piłka, absolutnie. Pod żadnym kątem to nie była piłka. Także fatalny błąd w tym momencie sztabu sędziowskiego. No i niestety nie ma karniaka i leci z tego dobra kontra. Kylian Mbappé, Kylian Mbappé kontra nasz prawy obrońca. O jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Dobra, Czara. Ładnie do Veli, ale czemu ty, kurde, Mukhtar, nie wybiegasz jakoś ładnie od tej piłek? Dobrze, Almada za to leci. Almada, Almada. Almada do Mukhtara. Mukhtar się zastawia, ale nic, <laughs> Ruben Dias po prostu go masakruje. I Mukhtar z dystansu, nie ma gola, szkoda, bo to złoty zwykły Mandanda przecież jest. Wiecie co? Tym Mukhtarem mi się gra na tyle źle, że wprowadzimy sobie, czemu nie, Christiana Benteke na atak. No jak mamy Benteke i Bale'a, no to tutaj po prostu trzeba pograć na jakieś główki. O kurde, ale mnie zrobił, skubany, no skubany, no tutaj szczerze ja już tam patrzyłem, żeby się przełączyć na innego zawodnika, a on coś takiego i pięknie Marquez. Kurde, szkoda, że tutaj niestety nie było odebrania dalej. Ma tak dobrą kartę, Eusebio, no i gol, niestety dwa do dwóch, no tutaj błąd ewidentny Giorgio Chielliniego, gościu, widzę, że już mu szajba odbiła, także trzeba go wyjaśnić. Kluczowe, Christian Benteke, dobrze do Bale'a, Bale, gol! No jednak to jest złoty, zwykły bramkarz, więc takie rzeczy no po prostu zdarzać się muszą. I czy Christian Benteke to uderzy nie z główki, ale z woleja tego nie trafia, kurde, Christian, Christian Benteke, szkoda. Riqui Puig, dobrze, dobrze, dobrze. I Bale, i Benteke. Benteke! Tak jest! Legenda Ultimate Team powróciła. Legenda FIFA czternaście. Wraca w stylu, wraca z golem i to jak ważnym, dający nam jednak oddech w tym spotkaniu.
cztery do dwóch, Christian Benteke the GOAT doprowadza prawdopodobnie rywala do Rage Quita, tak jest. Także dobra, jedyną zmianą przed drugim meczem będzie po prostu zmiana stylu gry dla Mukhtara i damy mu oczywiście motorniczego, mam go sporo, także czemu nie. No dobra, a więc zobaczmy skład kolejnego rywala. Proszę, żeby nie był jakiś turbo, turbo drogi. Ter Stegen, okej, dobra obrona, dobra pomoc, dobry atak. Nie jest jakiś turbo drogi, myślę, że przeciętny nawet jak na Team of the Season. Oj, ładnie, ładnie, to była idealna piłka od Pedriego właśnie do Harry'ego Kane'a. Harry Kane to trafia, tak jak myślałem przed chwilą, co wymieniałem tę dwójkę jako najgroźniejszych. Bale, Mukhtar, Mukhtar, ale wyjechałem. Oj, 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 ten Mukhtar na razie, kurde, to chyba najgorszym jest z tych toców. Ale może to też jest kwestia oczekiwań, bo to był jednak drugi najdroższy to, znaczy pierwszy najdroższy T O T S i Bukayo Saka i to jest drugi strzał, drugi gol. Boli bardzo, boli bardzo, ale my się nie poddajemy bez walki. Piotrek czekał tyle dni, nie po to, żebyśmy się poddali po dziesięciu minutach gry. Almada, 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 dobra wrzutka, ale gol! Carlos Vela, jaki on jest zarąbisty, widzowie. To jest chyba karta, której nie sprzedam yy, po tym odcinku. Naprawdę, na ławkę taki Carlos Vela, no chyba jak znalazł. Carlos Vela ładnie do Mukhtara, Mukhtar, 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 do Bale'a, a Bale tego nie trafia, broni Ter Stegen. I zobaczmy, dobrze Bale, Czara i do Mukhtara, Mukhtar, Mukhtar do Bale'a, Bale czy był na spalonym, czy nie? Nie był, ale też nie trafiłem nim. Almada, karny! Tak jest! Wywalczył Almada karnego, choć, był, choć uważam, że to był bardzo miękki karny. Zobaczmy, Gareth Bale i pięknie nawet gościu się rzucił, ale tak jest. Gareth Bale widać, że brał lekcję u Cristiano Ronaldo, jeżeli chodzi o karny. I drugi karny Bale'a trafiony, świetnie. Bale, dobra wrzutka to może być, ale Giorgio, ale Mukhtar, Jezus Maria, Ter Stegen, co za interwencja, to mogła być interwencja spotkania. Oczywiście Blake przy tych dwóch strzałach po prostu zawiódł. I tutaj też zawodzi nasze tempo i wszystko i to jest trzeci strzał na bramkę, no ale lipa. No wiadomo, to był, to była dobra akcja, ale sam fakt, że gościu ma tylko trzy akcje i trzy strzały i trzy gole. Na razie tą połowę przegrywamy, choć uważam szczerze, że niezasłużenie, pięć strzałów do czterech, mam więcej strzałów, no ale jak widać to wcale no nie pomaga mi wygrać, kurczę. Kurde, no i znowu takie piłki przechodzą, Martinelli, proszę cię Marquez, obroń to, no nie, <laughs> czemu ty piłkę wrzuciłeś do bramki, no. Kurde, no i teraz jest piąty, czyli gościu ma teraz dokładnie tyle samo strzałów co ja. I tyle samo goli, no nie mogę, Blake, jesteś gównem. Coś tam potrafi przejść, ale myślę, że możemy sobie dać radę jeszcze w tym meczu, tym bardziej jak Gareth Bale wychodzi tak pięknie do tych piłek. Gareth Bale, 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 tak jest, pięć do trzech, nie składamy broni i walczymy dalej. Gola nie możemy stracić, zobaczmy, Mukhtar, to będzie dobra okazja dla ciebie, żeby coś naprawić w tym meczu. <laughs> Ja pierdzielę, jesteś gównem, no już Benteke, chłopie, zrobił więcej jak wszedł z ławki. Almada, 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 dobra, dobra, Bale, Bale, Bale.
Dawaj, no nie, no już tutaj strasznie mało miejsca się zrobiło. I zobaczmy, Mukhtar z dystansu w końcu, w końcu, w końcu żeś to zrobił, chłopie. pięć do czterech, pięknie. Wyrównania, zobaczmy, Bale do Mukhtara, Mukhtar i tak jest, pięć do pięciu. Ja wiedziałem, że wrócę do tego, wrócę do tego spotkania. I oj, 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 i zobaczmy, pięknie to zrobił. <laughs> No i niestety sześć do pięciu, duży mój błąd. Teraz tak, zamienimy Bale'a z Mukhtarem miejscami. To będzie na razie nasza jedyna zmiana, albo nie. Zamiast Rickiego Pucia, niech wejdzie sobie Pirlo do środka pola. Potrzebujemy gościa, który pośle zarąbiste podanie. I Giorgio na spokojnie, no nie, na spokojnie, no i co to będzie, co to będzie? W końcu Blake, brawo chłopie, Boże. Już coraz gorzej, niech wejdzie sobie Pele na boisko i kurde, uwierzmy Donovanowi tym razem. Niech Donovan coś fajnego pokaże i zamienimy ich miejscami. No i wiecie co, jeszcze pressing po utracie piłki zróbmy. Bardzo mało strzałów, Czara, znaczy Almada! sześć do sześciu, pięknie, ale zostajemy przy pressingu. Czara, zobaczmy, Pe-, Pele. Pele do Donovana, Donovan masz to, masz to chłopie, masz to. Nie, fatalna decyzja to była, Donovan, nie miałeś tego z główki uderzać, chłopie. Roland McDonald, uwaga. Vela do Pele, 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 no nie, no nie, to nie wyszło, ale dobra, ajajajajajajaj, dobra. Zobaczmy teraz, spokojnie, spokojnie tutaj trzeba. Kos, kosimy, nie, kosimy, dobra, uf, uf, uf. I to jeszcze czysto się udało, dobra, czyli mamy dogrywkę w tym spotkaniu, no. I Donovan, i Pele, no nie, no nie, no nie, no nie. Kurde, szkoda, że Harry Kane nie grał w M L S-ie, bo z chęcią bym go dał do tej drużyny. Do Kane'a, Kane, no i on to trafia. Czemu Kane? Przejdź do tego M L S-u, bo ja chcę ciebie użyć w tym zespole. To jest niepojęte, jakie on ma wykończenie w tym roku. Panie Pele, ale dobra, jeszcze mamy Czarę. Czar-, Czara to zauważyłem, że jest taki N'Golo Kante M L S-u. I Pele, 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 Pele ma to, tak jest. <laughs> Pele, Jezus Maria, co to jest za mecz? Benteke, Pele, Pele, dobrze do Benteke, Jezus Maria, Benteke, strzel to. O kurde, kolejna poprzeczka, już druga w tym meczu. Boli, nie powiem, boli. Oj, i gościu też kogoś wziął i to, i to wpuścił na boisko. No to jest dziewięćdziesiąt osiem tempa, bo stawiam, że to jest ten Tots Moments, ale zdjął też Harry'ego Kane'a, czyli jego najlepszego ewidentnie zawodnika i, i to teraz zawiódł i to potężnie. I zobaczmy, Christian Benteke do Veli, Vela, na spokojnie. Benteke dobrze podaje do Donovana, który to trafia. osiem do siedmiu, Jezus, jak ten mecz jest wymęczony, ale na razie wygrywamy. I zobaczmy, Donovan <laughs> wszedł na lewą stronę i strzelił dziewięć do siedmiu. Dobra, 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 ale <laughs> czemu to tak podał dziwnie, no czemu taki był ślizg? Dobra, zobaczmy, Giorgio, okej. I ładnie Rafa Marquez, no i tak już jest koniec meczu. Wygrywamy to dziewięć do siedmiu. To był naprawdę hardkorowy mecz. Myślę, że wam mógł się podobać, bo był to jednak No bardzo ciekawy mecz, po prostu bardzo ciekawy mecz. Było wiele zwrotów akcji, no sześć do trzech przegrywaliśmy, ostatecznie wygrywamy <laughs> dziewięć do siedmiu, jaki to jest wynik posrany w ogóle. No ale dobra, w takim razie ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Piotrek, ty szukaj kolejnego challenge'u, bo ten już mamy zaliczony. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i pa pa.